W gorącej wodzie Kompany? Jak dobre jest Burnley? Witam wszystkich na kanale Piłkarzyki. W końcu się pojawił materiał o Burnley, czyli o liderze Championship. Szykowałem się do tego materiału od długiego czasu. Bardzo imponuje mi to, co dzieje się na zapleczu Premier League w tym sezonie z drużyną Vincenta Kompany'ego i chciałbym dzisiaj z wami o tym trochę porozmawiać, bo zakładam, że w przestrzeni, gdzie znajdują się komentarze, niektórzy będą chcieli coś dopowiedzieć. Na wstępie tego materiału przypominam o wszystkich linkach w opisie. Zaglądajcie tam chociażby oferta powitalna od Fortuny. Jeżeli jeszcze nie macie konta, jesteście pełnoletni, to zapraszamy. Wpadajcie również na nasze sociale, na Twittery, na grupę na fejsie. No i jeżeli ten materiał oraz inne przypadają Wam do gustu, prosimy o łapę w górę, jest ona dla nas dużą pomocą. Dobrze, krótka piguła na start. Dlaczego biorę się za Burnley? Dlaczego mówimy o Championship? Po pierwsze, jest przerwa reprezentacyjna. Po drugie, jest to jeden z najbardziej imponujących zespołów, jakie grały na tym poziomie rozgrywkowym od dobrych kilku lat. Naprawdę, mówię to z pełną świadomością, śledząc tę ligę, sprawdzając, co się w niej dzieje, kiedyś też regularnie o niej opowiadając na moim mikrym projekcie YouTube'owym. Oczywiście teraz czasu na śledzenie Championship siłą rzeczy jest mniej, bo jednak śledzenie głównych lig, już abstrahuję od samej Premier League, trochę zajmuje, ale nie mogę się rozstać z tą częścią swojej pasji i cały czas, nawet kosztem przeburzania limitów czasowych, do tej ligi zaglądam. A jednym z oczek w głowie jest oczywiście Burnley. Burnley jest tworem nieprawdopodobnie interesującym i zaraz dowiecie się dlaczego. Rewolucja przetoczyła się przez ten klub w lecie. Taka totalna rewolucja, która po pierwsze wiązała się z masowym eksodusem piłkarzy doświadczonych, regularnie grających w drużynie Seana Dyche'a, później Mike'a Jacksona, po tym jak ten drugi znalazł się tymczasowo u sterów zespołu The Clarets pod koniec sezonu 21-22. Oprócz tego eksodusu piłkarzy, do którego za chwileczkę jeszcze przejdziemy, nad klubem zawisło widmo poważnych problemów finansowych. Ostatecznie udało się wyjść na względną prostą. Dodatkowo nie do końca wśród fanów panowała zgodność co do tego, w którą stronę klub powinien iść. Czy powinien rewolucjonizować się na stopie taktyczno-piłkarskiej, czy powinien podążać pewnym modelem, który w latach poprzednich dawał pewnego rodzaju sukces Burnley. Burnley było przez lata takim zespołem, który grał powyżej założeń. Był tak zwanym overachieving klubem. Zresztą do tego terminu odnosił się ostatnio Vincent, albo jak kto woli Vincent, bo oczywiście w Anglii dominuje wymowa Vincent Kompany, więc jeżeli ktoś woli Vincenta, to proszę bardzo, mówcie tak. Odnosił się do tego ostatnio Kompany, kiedy opisywał, czy też w zasadzie krytykował włodarzy Crystal Palace, za zwolnienie Patryka Vieiry, mówiąc, że Patrick Vieira i tak wykręcał wynik ponad stan ze swoim Crystal Palace. Zresztą na to Kompany też jest uczulony i myślę, że on w tej chwili jest jednym z największych overachieverów, jeżeli chodzi o Championship w ostatnich latach. W każdym razie ostatecznie ALK Capital, zarządzane przez Alana Pace'a, to jest w zasadzie twarz tego konsorcjum, które przejęło Burnley w grudniu 2020 roku. Ostatecznie cały ten konglomerat osobistości i podmiotów, które wchodzą w skład tego konsorcjum, które przejęło klub, zadecydowało, że nowym sternikiem będzie właśnie Vini, Super Vini Kompany. No i jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. Ja sobie teraz pozwolicie, że wezmę kartkę, na której sobie to wszystko powypisywałem, żeby się nie pogubić, bo chciałbym razem z wami śledzić grafiki, które powstały w związku z dzisiejszym materiałem. I tak, co najbardziej w tym sezonie imponuje? Po lewej stronie macie pewnego rodzaju symbole, które odnoszą się do tego, o czym mówiłem przed kilkoma chwilami. Sezon 21-22 to spadek z Premier League po wielu latach przebywania na tym poziomie rozgrywkowym. 13 piłkarzy tego seniorskiego zespołu odeszło z klubu. No były tam oczywiście nazwiska znane i lubiane. Były te, które stanowiły o sile Burnley. Nick Pope, Ben Mee, James Tarkowski. Jedna z najciekawszych postaci wschodzących w Burnley w tym czasie ofensywnej transformacji, czyli Maxwell Cornet. Odszedł oczywiście Dwight McNeil, czyli piłkarz, który przedzierał się ze szczebli młodzieżowych w Burnley i doszedł naprawdę do ciekawego poziomu. Odszedł również, jakby nie patrzeć, Wout Weghorst, który udał się na wypożyczenie do Besiktaszu. Co się działo później doskonale wiecie. Mundial Manchester United, takie tam historie. Odeszła również cała rzesza piłkarzy znanych, ale niekoniecznie stanowiących o sile Burnley w tym największym tego słowa znaczeniu, no bo podchodził na przykład Matej Vydra, Aaron Lennon, Phil Bardsley, Eric Peters, ludzie, którym pokończyły się umowy też w dużym stopniu, Wayne Hennessy odszedł na przykład, więc taki stary szkielet zespołu. Zresztą to wszystko byli piłkarze stanowiący o wysokiej średniej wieku w zespole. Z trójką z przodu ta średnia, więc sami rozumiecie, że ten clear out był naprawdę dość spory. Koniec ery Dyche'a wiązał się z tym, o czym mówiłem, czyli z tą pewnego rodzaju niepewnością co do kierunków, którymi powinno podążać Burnley. No i do tego wszystkiego jeszcze problemy finansowe, które wiązały się z ponad 60-milionowym długiem, który aktywował się po spadku z Premier League. Jego spłata aktywowała się po spadku z Premier League. Z tym również ALK Capital i Alan Pace musieli sobie jakoś poradzić. Co udało im się zrobić? Przede wszystkim sprzedając wielu piłkarzy na kontraktach z dużymi pensjami. To też jest ważne, bo odchudzono pensje w Burnley i to bardzo pokaźnie. Tygodniówki rzędu 200 Coś tysięcy funtów spadły z klubowych ksiąg. W każdym razie udało się zarobić na sprzedaży piłkarzy bardzo dużą kwotę i udało się pieniądze bardzo logicznie zainwestować w transfery piłkarzy potrzebnych, młodych, technicznie kompatybilnych z tym, co chce zrobić, co chciał zrobić, co będzie chciał robić Vinny Kompany. Oczywiście on jest najważniejszą postacią tej całej zmiany na murawie. On i jego sztabowcy. Człowiek dobrze wam znany, rozpoczynający swoją piłkarską karierę w Anderlechcie, w tym Anderlechcie również swoją piłkarską karierę kończący, zaczynający swoją drogą trenerską, menadżerską karierę właśnie w Brukseli, w Anderlechcie. To był jego pierwszy klub, od niego się odbił. Oczywiście to też jest zły termin, którego nie powinienem używać, bo nie do końca tak było. To jest populistyczny zwrot, który się często w sieci pojawia. Po prostu to był pierwszy poważny test dla Viniego Kompany'ego. W tym drugim na angielskiej ziemi miało mu iść zdecydowanie gorzej. Idzie mu nad wyraz dobrze. Te wyniki, które widzicie na górze, to jest coś nieprawdopodobnego. Żeby wam uświadomić skalę tego, o czym mówimy, do klubu po odejściu 13 piłkarzy od letniego okna transferowego, wliczając oczywiście w to transfery zimowe, przyszło 21 piłkarzy, 21 wykonanych transferów. To zalatuje takim ekstremalnym FM-em, ekstremalnym, takim, który nam się kojarzy z jakimś szalonym gościem, który zaraz spada z ligi. Jak to może zabanglać, mówiąc kolokwialnie, językiem młodzieżowym, na poziomie Championship, gdzie te wyzwania są nieprawdopodobnie trudne. Grasz week in, week out z trudnymi ekipami, na trudnym terenie, często z zespołami, które się bronią głęboko. Jak ty, jako Vinny Kompany, chcąc przeprowadzić pozytywną, liftingującą wizerunek klubu, ofensywną rewolucję, poradzisz sobie z trudami sezonu w Championship? To jest naprawdę trudna liga. Jak sobie radzi ten gość, nieprawdopodobny gość? 37 meczów w Championship w tym sezonie. 24 wygrane, 11 remisów i 2 porażki z Watfordem i z Sheffield United. Pamiętne, bolesne, ale to jest, słuchajcie, coś absolutnie marginalnego, jak popatrzysz na cały sezon. Regularność tego zespołu jest nieprawdopodobna. A w większości przypadków te remisy, 11 remisów, to są mecze, w których Burnley kontroluje grę, ma powyżej tam 55, około 60% posiadania, tylko brakuje kluczy do drzwi, żeby ostatecznie złamać rywala, żeby otworzyć furtkę. Albo tracą na przykład jakiegoś głupiego gola jak z Millwall w końcówce. Więc oni naprawdę tę ligę zdołali zdominować, a to jest nieprawdopodobne przy liczbie zmian, która w tym klubie zaszła. Na Turf Moor ma miejsce naprawdę potężna rewolucja. 83 punkty na tym etapie sezonu. Przypominam, w Championship gramy 46 spotkań. Burnley zatem ma jeszcze do rozegrania 9 meczów. I uwaga, 9 meczów do końca, a oni mają 5 punktów mniej niż Bournemouth w zeszłym sezonie. Scotta Parkera, który radziło sobie całkiem dobrze. Oni są w stanie wykręcić nieprawdopodobny wynik, są w stanie pobić rekord, oni są w stanie Sprawić, że kibice zapomną o fenomenalnym Fulham z zeszłego sezonu, które kontrolowało kampanię, kontrolowało sezon od początku do końca praktycznie. Gigantyczne wrażenie pozostawia po sobie Burnley, jak się spojrzy na statystyki, na poszczególne spotkania. Dla mnie to jest tym bardziej imponujące, że ja komentowałem pierwszy mecz Burnley w tym sezonie pod Vinim Kompanym. To był zresztą mój debiut na majku w Viaplay, <laughs> żeby było śmieszniej. Więc przywitałem się z grubej rury. A oprócz tego, oprócz wątków ligowych, no musimy poruszyć również wątek pucharowy. FA Cup, 5 meczów, 3 wygrane, 1 remis, 1 porażka. Pamiętna porażka oczywiście z Manchesterem City. Niestety w ćwierćfinale odpadli, mieli trudno, zagrali odważnie. Przez pierwsze pół godziny kibice The Clarets byli zadowoleni, bo Burnley naprawdę narzucało swoje warunki, ale zagrali, zdaniem wielu, naiwnie. Manchester City, naiwne kluby z mniejszymi zasobami ludzkimi po prostu regularnie karze. I tak też było i tym razem, ale nie jest to coś, co powinno wam, tym, którzy chcecie śledzić Burnley, czy zamierzacie śledzić Burnley przed startem następnego sezonu Premier League, zaburzać ogląd i zaburzać obraz tego zespołu. Nie, nie sugerujcie się tym 6-0 na Etihad Stadium. To jest mało istotne. Bardziej istotne na przykład jest postawa w Carabao Cup, gdzie odpadli przecież z innym zespołem z Manchesteru, podopieczni Kompany'ego, z Manchesterem United i większość kibiców United zdaje sobie sprawę, że to w zasadzie na drodze po Carabao Cup, czyli po Puchar Ligi, był jeden z najtrudniejszych, o ile nie najtrudniejszy rywal, z którym mierzyła się ekipa Erika ten Haga. Oczywiście można w to też włączyć trudną potyczkę z Newcastle, ale moim zdaniem naprawdę to był ważny moment tego sezonu dla United i zdał egzamin zespół Erika, ale nie było to łatwe, bo Burnley też pokazało kilka razy swoją bardzo ciekawą, intrygującą twarz. Łącznie w 45 meczach 29 razy wygrywał dotychczas zespół Kompany'ego, 12 razy remisował i tylko 4 razy przegrywał. To są naprawdę mistrzowskie statystyki, jeżeli włączymy w to porażki z Burnley, przepraszam, <laughs> z Burnley, z Manchesterem City i z Manchesterem United. Do tego porażka z Watfordem i porażka z Sheffield United. Jeżeli to nie jest imponujące, to nie wiem co jest. I na koniec tego segmentu jeszcze opowiemy sobie o tych najważniejszych z transferów, które przeprowadzono. No ja sobie wypisałem w kolejności bazującej na liczbie minut, które można przypisać poszczególnym piłkarzom. Te najistotniejsze transfery, chociaż tutaj można się pokusić co do hierarchii i znaczenia niektórych piłkarzy. Josh Cullen, albo jak kto woli Cullen, bo tak wymawiają też w Anglii z akcentem, Postać absolutnie fundamentalna. No jeden z głównych instrumentów, którymi posługuje się w swojej grze Vincent Kompany, Vincent Kompany. Do tego za chwileczkę jeszcze przejdziemy. Aro Muric, czyli Arijanet Muric ściągnięty z Manchesteru City, którego Vini bardzo dobrze zna. Przecież obaj panowie współpracowali w Manchesterze. I Ian Maatsen wypożyczony z Chelsea. Ja mówiłem o tym piłkarzu chociażby podczas odcinka, który traktował o głębi kadry w drużynie Grahama Pottera, głębi składu. I tam Ian Maatsen był wyróżniony, bo ja tego piłkarza bardzo lubię. On mi zaimponował właśnie w tym pierwszym meczu z Huddersfield i później imponował mi też bardzo regularnie. Świetny, dynamiczny lewy obrońca. W takim guardiolowym systemie mógłby się spokojnie odnaleźć moim zdaniem. Często też wchodzi w przestrzenie takie para-inverted fullback, ale bardzo aktywny jest na całej długości boiska i przede wszystkim podłącza się bardzo często do ofensywy. Świetny piłkarz. Nathan Tella, produkt Akademii Arsenalu, który został wypuszczony, trafił do Southampton. Ostatnio czytałem swoją drogą kapitalny tekst o Telli, o jego dorastaniu piłkarskim, o tym, jak ewoluuje w ostatnim czasie. Zresztą to jest man of the moment. To jest z ostatnich tygodni najlepszy piłkarz Burnley. Do tego jeszcze za chwileczkę przejdziemy. Chociaż oczywiście no, Cullen Cullen też powinien zostać wyróżniony, ale jako taki bardziej cichy bohater, na którego niekoniecznie zwracają uwagę reporterzy, fotoreporterzy czy też dziennikarze, którzy przygotowują okładki. Taylor Harwood-Bellis, postać znana. To jest człowiek, który wchodził do zespołu Pepa Guardioli razem z Erikiem Garcią. Ostatecznie ten drugi trafił do Barcelony oczywiście, ale Taylor Harwood-Bellis to jest kawał środkowego obrońcy. Świetne warunki fizyczne, ostatnio kontuzjowany, duży pech. Jordan Beyer, postać ściągnięta z Gladbach, na wypożyczeniu aktualnie przebywający w Burnley. No jedna z maszyn tego zespołu, świetnie funkcjonujący zarówno z lewej, jak i z prawej strony środka obrony. Do tego jeszcze Vitinho, Zarauri, Benson i Bastien, a więc postacie ściągnięte za pośrednictwem albo przy udziale rekomendacji Vincenta Kompany'ego z Jupiler League, z belgijskiej Jupiler League. Wyskautował fenomenalnie, będąc szkoleniowcem Anderlechtu i też swego czasu piłkarzem Vini ten rynek. No i ściągnął kilka naprawdę wielkich perełek. Vitinho bardzo użyteczny, wszechstronny piłkarz, ściągnięty z Cercle. Zarauri ściągnięty z Charleroi, Benson ściągnięty z Royal Antwerp, Bastien ściągnięty ze Standardu Liège i to bodajże za 800 tysięcy euro, więc to są jakieś żarty. Zarauri i Benson za 4. Za małe pieniądze pościągano piłkarzy młodych, perspektywicznych, poniżej 25 roku życia, zazwyczaj oscylującego wokół 21-22 lat, z kapitalnym potencjałem sprzedażowym, odsprzedażowym. No jest to naprawdę wzorowa wręcz rewolucja. A teraz porozmawiamy o twarzach tej rewolucji i to będzie drugi finalizujący segment tego materiału, żeby zarysować wam mniej więcej, czym jest Burnley. Oczywiście ja nie wymieniłem jeszcze wielu piłkarzy innych sprowadzonych do zespołu z Jupiler League, przecież trafił również Lyle Foster, który ostatnio zdobył swoją pierwszą bramkę, ale ściągnięci byli również piłkarze znani na angielskim rynku, więc odbijamy teraz od Belgii z powrotem. Halil Dervişoğlu ściągnięty z Brentford, Michael Obafemi, też pojawiający się w klubie na zasadzie wypożyczenia. O Nathanie Teli już powiedzieliśmy. Na pewno Darko Czurlinowa trzeba wziąć również pod lupę, aczkolwiek on nie dostaje zbyt wielu szans, też miał problemy z urazem, więc to powinniśmy wziąć pod uwagę. Scott Twine przecież z MK Dons ściągnięty, on miał kapitalne parametry w League One, zresztą świetnie radził sobie z wieloma aspektami tego boiska, rzemiosła środkowego pomocnika i ma świetne stałe fragmenty gry, co udowadnia. Nawet w Burnley regularnie, chociaż on nie dostawał za wielu szans, ostatnio częściej podnosi się z ławki i zalicza nieco więcej tych minut. O Madsenie powiedzieliśmy, ale nie powiedzieliśmy o dwóch nabytkach styczniowych ważnych. Hjalmar Ekdal i Amin Al-Dakhil. I teraz patrząc na skład, możemy podnosić się do 4-2-3-1, czyli do tej standardowej formacji na papierze wyjściowej u Kompany'ego, żeby poopisywać, na czym się zasadza fenomen Burnley. Burnley jest zespołem dominującym, często tłamszącym rywala, korzystającym z takich kombinacji i ataków pozycyjnych, które tożsame są z tymi największymi klubami, pokroju Manchesteru City chociażby, który lubi bardzo przecież dominować i mieć piłkę przy nodze. To jest też takie 4-2-3-1 czasami przypominające Arsenal. Te rozwiązania hybrydowe w ogóle często są stosowane, bo na przykład ta czwórka na papierze obrońców często zamienia się w trójkę, kiedy ma piłkę pod swoją kontrolą zespół Kompany'ego. Ian Maatsen przecież bardzo lubi hasać do przodu. Kiedy gra Taylor, ale on akurat częściej grał na początku tego sezonu na środku obrony jako półlewy, ale kiedy gra Charlie Taylor, który jest jeszcze jednym z tych weteranów znajdujących się w Burnley, a jak już jesteśmy przy tym, to może szybko wymienię tych weteranów. Bailey Peacock-Farrell to nie weteran w zasadzie, bo to nadal młody piłkarz, który nie ma jakiegoś nieprawdopodobnego rekordu w Burnley, ale przecież znana postać, bo też dostająca nie 6, a 5-0 w przyszłości na Etihad Stadium, ale no Connor Roberts jest przecież, jest Charlie Taylor, jest Jack Cork, jest Josh Brownhill, jest Johan Berg Gudmundsson, jest Jay Rodriguez, jest Ashley Barnes w końcu, więc trochę tej starej gwardii zostało, ale już naprawdę malutko, biorąc pod uwagę, czym Burnley było ponad rok temu. W każdym razie, no ten Maatsen, bardzo żywiołowy piłkarz, o którym już mówiłem, lewy obrońca, który lubi gnać do samego końca boiska. Nieco bardziej zachowawczy jest Connor Roberts, ale on też zalicza z przodu liczby, też zalicza fajne, kluczowe statystyki ofensywne, podbija statystyki ofensywne. Wyjdźmy jednak od bramki. Aro Muric to jest podstawowy bramkarz tego sezonu w Burnley, chociaż Bailey Peacock-Farrell wtedy, kiedy jest albo kiedy wchodzi w jego buty, daje radę. Nie ma tragedii, nie ma fatalnej sytuacji. Jest jeszcze Frankie, ale oczywiście ta dwójka podstawowa to Muric i Peacock Farrell. Prawa strona obrony z tym zachowawczym, tak przeze mnie został scharakteryzowany, być może trochę niesłusznie, bo tak jak mówię, są pewne elementy, które świadczą o tym, że to nie jest zachowawczy prawy obrońca, ale w kontekście zestawienia z Madsenem, takim akurat sformułowaniem się posłużyłem. Pod nim wypisany jest w tej naszej głębi kadrowej, którą sobie tutaj przygotowaliśmy, Vitinho. Ale Vitinho też regularnie grywa razem z Robertsem w pierwszym składzie, wtedy wychodzi po prostu nieco wyżej. Gra taką rolę paraskrzydłowego, pomagającego też w tych przestrzeniach drugiej tercji boiska. No ale Conor Roberts domyślna postać, bardzo dobrze radząca sobie na poziomie Championship. Zresztą jak sobie zerkniemy na ostatnie mecze i ostatnie oceny, to Conor Roberts jest jednym z piłkarzy wyróżniających się. Ja mam przygotowaną taką liczbę, bo śledzę takie statystyki, bo śledzę te liczby w Burnley i na pewno wypadałoby pochwalić również Jordana Beyera, absolutnie fundamentalnego piłkarza, o którym powiedzieliśmy już przed chwilą. Ekdala wypadałoby pochwalić za ostatnie występy, też bardzo dobre. No i Jan Madsen to wiadomo, to jest klasyk. Cullena, Kullena już też chwaliłem. Nathan Tella, man of the moment z dwoma dziesiątkami, czyli dwoma majstersztykami ofensywnymi, występy z Preston chociażby, gdzie Tella zaliczył hat-tricka, no i występ z Hull, gdzie też strzelił 3 gole w jednym meczu, do tego spotkanie z Wigan, tam 2 trafienia. Naprawdę rozwija się nieprawdopodobnie Nathan Tella, ale Conor Roberts, bo od niego wychodziliśmy, to naprawdę bardzo dobrze sytuowany piłkarz, jeżeli chodzi o tych regularnie grających piłkarzy Burnley. Zestawiłem sobie domyślny skład tutaj, ten, który widzicie. No i na domyślnym środku obrony u mnie jest Taylor Harwood-Bellis i Jordan Beyer właśnie, ale i Ekdal, i Al-Dakhil spokojnie mogliby wejść w ich buty, gdyby była taka potrzeba. Zresztą Ekdal to robi pod nieobecność Harwooda Bellisa. Obrońcy muszą umieć grać piłką u Kompany'ego, to jest logiczne i to potrafią robić. Na lewej stronie ten Taylor, pamiętajmy, że on też często grał jako ten lewy środkowy obrońca, głównie z uwagi na deficyt środkowych obrońców posługujących się lewą nogą w zespole Kompany'ego, to też taka ciekawostka. Dwójka środkowych pomocników całkowicie inaczej niż taki domyślny double pivot skonfigurowana taktycznie, bo Brownhill często wchodzi w przestrzenie na granicy drugiej, trzeciej tercji, też jako taki fałszywy skrzydłowy czasami wchodzi w buty kogoś, kto zabezpiecza ten rejon, kiedy Nathan Tella wchodzi do środka, albo Manuel Benson chociażby, bo on też miewał takie momenty, w których tam ścinał nieco bliżej. I to jest bardzo ciekawa postać, ale najbardziej fundamentalną jest zdecydowanie, zdecydowanie Josh Cullen. Mówiłem o nim, cały czas mieszam tą wymowę taką bardziej angielską z akcentem z tą bardziej uniwersalną Cullen. W każdym razie, przepraszam, w każdym razie od niego się wszystko zaczyna i poniekąd czasami na nim się też kończy. To jest człowiek, który jest przewodnikiem w tym zespole, który jest piorunochronem w tym zespole, który jest silnikiem tego zespołu. Nieprawdopodobnie dobrze skoordynowany jest ten skład dzięki właśnie Joshowi Cullenowi. Mam tutaj jeszcze wypisane opcje rezerwowe.
ze względu na Bastiena i na Korka, bardzo utytułowanego. Zresztą Korki jest kapitanem zespołu, często też widać, że lideruje w tej kadrze. Wiek na to wskazuje, Cork przecież to jest 89 rocznik. Duży respekt, duże podobieństwa charakterologiczne w niektórych kwestiach między nim a Vinim Kompanym, więc się panowie na pewno dogadywali i dogadują. No i przejdźmy jeszcze do tych parametrów, do piłkarzy, przepraszam, ofensywnych, grających na pograniczu drugiej i trzeciej tercji, bo jest tutaj w zespole Burnley taka para dziesiątka. To jest piłkarz, który występuje, tak domyślnie przynajmniej przed Cullenem i Brownhillem, ale to też nie jest taki typowy grajek dziesiątkowy, bo czy to jest Johan Berg Gudmundsson, czy to czasami Tela bywał, czy to Brownhill czasami grał taką dziesiątkę, czy to para dziesiątkę, czy to Scott Twine, który jest chyba najbardziej dziesiątkowy z całego tego grona, to są wszystko piłkarze, którzy mają jeszcze inne obowiązki obok tego i schodzą w przestrzenie czasami obce dla dziesiątki, z tego przynajmniej co ja obserwuję. Więc jest to szalenie intrygujące i inspirujące pewnie do różnych przemyśleń związanych z Burnley. Skrzydełka. Nathan Tella i Zarauri to są te dwie podstawowe opcje, które sobie wypisałem. Warto pamiętać również, że Tella też często grywał na szpicy, ale w ogóle Burnley charakteryzuje się tym w tym sezonie, że ma przeładowaną głębię kadry na pozycji dziewiątki, czy na pozycji około dziewiątkowej. Więc tutaj wpychając Tele i Zarauriego i dając im Czurlinowa, tak trochę na wyrost, bo mówiłem o pozycji Czurlinowa, i Bensona, który teraz wrócił po kontuzji, to jest w ogóle świetna postać, Manuel Benson, naprawdę wychwycili perełkę. Zresztą jest mowa teraz pod kątem jego występów w reprezentacji <laughs> reprezentacji Belgii o tym piłkarzu. No to są naprawdę bardzo ważne elementy, też bardzo ważne podmioty w taktycznej układance Kompany'ego. Tela zresztą dostaje bardzo dużo wolności, tworząc wiatr na tej swojej skrzydłowej stronie. No i porozmawiajmy przez chwilę jeszcze o tym finalnym komponencie, czyli o dziewiątce. Bardzo fajnie nam tutaj się zarysował sezon, albowiem mówimy o dwóch częściach. W pierwszej części częściej grywał Jay Rodriguez, w drugiej części częściej grywał Ashley Barnes, ale Kompany nie przestał korzystać z piłkarzy doświadczonych, ściągających uwagę obrońców na siebie i potrafiących odnaleźć się w polach karnych przeciwników jako takie fox in the box, jak foxes in the boxes w zasadzie, tak powinienem powiedzieć, bo liczba mnoga przecież. Więc warto o tym pamiętać, że mówi się o piłkarzach młodych, ale tutaj jest pewien logiczny miks. Wszystko jest zrobione z umiarem, z regułą balansu. Do tego oczywiście piłkarze, którzy wchodzą i dają pozytywny wpływ na zespół. Lyle Foster ostatnio coraz częściej wchodzący z ławki, zaliczający lepsze występy. Z Wigan w końcu pierwszy gol. Oczywiście Michael Obafemi, dzięki któremu udało się urwać remis z Watfordem. W fantastycznych okolicznościach, bo to była chyba 97 minuta doliczonego czasu gry, kiedy Obafemi wcisnął tego gola. Dervisholu, o którym mówiliśmy, mniej regularnie grający, ale też pożyteczny w tej całej układance.
Jak się popatrzy na głębię kadry. Naprawdę to wszystko na papierze wygląda godnie, a mówimy o nazwiskach relatywnie nieznanych. Pomyślcie, co będzie, kiedy Burnley trafi, a jestem przekonany, że trafi. Musiałaby się stać katastrofa, żeby nie trafiło w przyszłym sezonie do Premier League. Będzie naprawdę ciekawie. Podejrzewam, że transfery również będą przeprowadzane i oczywiście wiem, że na Burnley nałożone jest embargo transferowe, ale z tym embargiem może być różnie. Bo embargo może być tymczasowo nałożone i może już w lecie nie obowiązywać. Do końca kwietnia ma się rozstrzygnąć postępowanie starające się wytłumaczyć, dlaczego Burnley spóźniło się z opublikowaniem swoich ksiąg, swoich danych, bo mieli deadline do 1 marca i nie opublikowali tych związanych z finansami klubowymi. To troszkę śmierdzi, ale podobno dobrej myśli są w klubie, że uda się to wszystko jakoś pozałatwiać. Poza tym nie martwią się też tym, że nie będzie można w składzie manipulować, bo można zatrudniać piłkarzy na kontraktach juniorskich, do tego można, co oczywiście jest pożądane, stawiają na młodych w Burnley, przypominam. Będzie można również negocjować umowy piłkarzy, którym się kontrakty kończą, chociaż takim największym priorytetem wydaje się być Ashley Barnes, któremu kończy się za chwilę kontrakt. Nie powinno embargo transferowe stać na przeszkodzie w wykonaniu tych wszystkich czynności, ale podejrzewam, że może tutaj dojść do pewnego rodzaju ograniczenia, ale niekoniecznie takiego, które nam się kojarzy z całkowitym zakazem kupna zawodników. Zobaczymy, jak będzie, ale i tak patrząc na ten zespół Kompany'ego, na to, jak on się prezentuje w tym sezonie Championship, jak regularnie dominuje rywali. Ja sobie tutaj jeszcze wynotowałem niektóre te bardziej imponujące spotkania z ostatniego czasu. Norwich absolutnie schowane do kąta. Preston wygrana 3-0 bardzo komfortowa z Nathanem Tellą w roli głównej. Trudny mecz z Luton, bo Luton na Kenilworth Road zaprezentowało się naprawdę bardzo dobrze, a ugrali 1-0 z trudnym rywalem po rzucie karnym Ashleya Barnesa. Wytrzymali, pomimo tego, że mieli też swoje problemy w tamtym spotkaniu. Przypadkowy remis z Millwall się tam po drodze zdarzył, ale za chwilę się odbili 4-0 z Huddersfield i mogli tam jeszcze bardziej wyprasować zespół Neila Warnocka. Barnes, Roberts, Brownhill, Obafemi, ta lista strzelców mogła być jeszcze dłuższa. Później znowu delikatne poślizgnięcie się z Blackpool, drugie w tym sezonie zresztą, Blackpool jest mega nieszczęśliwe dla Burnley, po czym 3-0 z Wigan, za chwilę 3-1 z Hull. Przerwa reprezentacyjna, odpoczywamy, szykujemy się do naprawdę imponującego zakończenia sezonu, bo mam wrażenie, że to wszystko będzie imponujące w Burnley. Mam wrażenie, że pominąłem jeszcze szalenie dużo ciekawych wątków, albo nie, <laughs> bardzo dużo szalenie ciekawych wątków, ale to dlatego, że mam tak dużo w głowie i tak wiele chciałbym wam przekazać. Nie chcę też jednak, żeby ten materiał był bardzo rozciągnięty w czasie, żebyście po prostu byli nim zainteresowani, więc tu już postawię kropkę, a jeżeli chcielibyście o jakimś innym zespole posłuchać, albo być może posłuchać więcej kiedyś o Burnley, to dajcie mi proszę znać w komentarzach. I teraz już kończymy tę gonitwę. Dziękuję wam bardzo. Czas nabrać oddech. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!